Ameryka po polsku. Przenosimy się teraz na Florydę, gdzie byliśmy wczoraj. No ale ponieważ sytuacja rozwija się błyskawicznie z godziny na godzinę, dowiadujemy się coraz to nowszych informacji dotyczących Stanów Zjednoczonych, no to trudno pominąć taki fakt, jakim jest godzina policyjna. Z nami jest Mariusz Borsa. Dzień dobry, Mariusz.
Dzień dobry, kłaniam się wszystkim. Godzina policyjna na Florydzie już jest faktem, co prawda tylko w dwóch powiatach, Osceola i Orange. Orange to dosyć ważny powiat, dosyć ważne hrabstwo, to z tego względu, że znajduje się tutaj Orlando, czyli jakby stolica nieoficjalna Florydy Centralnej, gdzie wszystkie atrakcje są pozamykane, wszystkie bary oczywiście też są pozamykane, restauracje już też są pozamykane i to w całym stanie tylko i wyłącznie mogą wydawać posiłki na zewnątrz, ale nie wolno im przyjmować gości. No i właśnie w tych dwóch hrabstwach, powiatach godzina policyjna została wprowadzona od jedenastej wieczorem do piątej rano. Jest to rozsądne wyjście z tego względu, iż dosyć dużo spring breakerów, czyli tych, którzy chcieli korzystać z uroków przerwy wiosennej, jak i też dos-, dosyć dużo rodzin zjechało do Orlando i okolic i w tym momencie oni się nudzą, a młodzi po prostu szukali rozrywki i no i dalej szukają, ponieważ dalej te sklepy monopolowe są otwarte i jedynie biznesy, które zajmują się gastronomią i turystyką, powoli są zamykane konsekwentnie i to na całej Florydzie jest krzyk, jest wrzask, jest szukanie odszkodowań, ale niestety takie są fakty i myślę, że dobro czy zdrowie społeczeństwa jest ważniejsze w tym momencie.
A my Polacy, jak słyszymy godzina policyjna, to jednoznacznie nam się kojarzy z czasami słusznie minionymi. Czy ta godzina policyjna, można ją w jakiś sposób porównać do tej godziny policyjnej, którą my pamiętamy? Znaczy konsekwencji pewnie nie będzie takich jak wtedy w Polsce.
Nie, nie, pałowania nie będzie ani zamykania na pewno, ale kary będą. Myślę, że kary finansowe na sto procent, czy wpisanie do twoich akt, jest to traktowane jako przestępstwo, jako misdemeanor, jeżeli ktoś złamie tą godzinę policyjną. Podobnie rzecz się dzieje z zakazem spożywania alkoholu na plażach, który też został wprowadzony, gdzieniegdzie on był już od dawien dawna, ale ostatnio ten zakaz był dosyć luźno traktowany i na niektórych plażach można było się wyszaleć. To w cudzysłowie oczywiście. W tej chwili od kary odeszło, policja odeszła od kary pięćdziesięciu dolarów, w tej chwili płaci się pięćset dolarów, jeżeli się zostanie złapanym na spożywaniu alkoholu na plaży. Na danej plaży oczywiście, bo nie jest to ujednolicone w całym, w całym stanie Florydy.
A, czyli te kary są troszeczkę mniejsze, a, aniżeli w Kalifornii na przykład, bo w Kalifornii za złamanie przepisów prawa, tego prawa wprowadzonego a, w związku z koronawirusem, z pandemią, jest tysiącdolarowy mandat, więc trochę więcej. No ale tu mówimy o plażach, być może chodzi tylko i wyłącznie o picie. No i tak jak rozmawialiśmy na początku, ta sytuacja pewnie będzie ulegać zmianie, szczególnie że mówimy jednak o niektórych plażach, nie o wszystkich plażach, co jest też dość dziwne i zastanawiające. Ale skoro przy plażach jesteśmy, rozmawialiśmy sobie poza anteną i mówiłeś, że co prawda można to podciągnąć pod kwestie stricte polityczne, ale jednak nie do końca, bo gubernator już doczekał się albo za chwilę się doczeka pozwu od jednego z prawników, a ten prawnik reprezentuje z kolei ludzi, a chodzi konkretnie o plażę.
Tak, i chodzi o zdrowie ludzi. Gubernator DeSantis dopiero wczoraj zdecydował się, żeby w cudzysłowie zamknąć plażę w całym stanie Floryda, ale to zamykanie no jest, jest trochę to dziwne z tego względu, iż zostawił dyspozycję, jeżeli chodzi o zamknięcie plaż publicznych, władzom lokalnym, tak jak o tym wspominaliśmy, z tym, że teraz to rozszerza się na cały stan Floryda. State Attorney, czyli prokurator stanowy czy adwokat stanowy, pociągnął do odpowiedzialności DeSantisa, że gubernatora, że nie zrobił on tego wiele wcześniej, nawet w trakcie spring break, czy jeszcze przed, przed, tym, przed tą nawałą studentów, można byłoby uniknąć po prostu zakażeń, można było uniknąć rozprzestrzeniania się tego wirusa. W tej chwili Floryda ma ponad czterysta pięćdziesiąt przypadków i już dwanaście zgonów. Dosyć szybko i to głównie w tych rejonach, gdzie te plaże powinny były być zamknięte o wiele wcześniej. Także gubernator tuż przed wyborami będzie miał chyba proces i to proces tak zwany właśnie publiczny. Nie prywatny, tylko od oficjalnego przedstawiciela, czyli adwokata ludzi, którzy, który po prostu o tych ludzi dba. I to akurat jest dosyć rozsądne podejście, jeżeli chodzi o gubernatora, a no wiadomo, że wszędzie jest podtekst polityczny. Gubernator pewnie chciał, żeby były głosy na jego partię, a to z tego względu, iż wszyscy utyskują, że tracą dochód, tracą biznesy. Floryda, szczególnie ta południowa część, głównie opiera się na turystyce i tutaj już są zarządzenia w poszczególnych county, czyli w poszczególnych powiatach, że hotele mają być zamykane, absolutnie nie mogą przyjmować gości. O barach i restauracjach już mówiliśmy. Plaże z kolei lokalnie są zamknięte dokumentnie. W niektórych county, jak w moim na przykład Brevard, dostęp do plaż jest ograniczony, czyli po prostu policja roz, rozkłada żółtą taśmę i blokuje parkingi do plaż publicznych, z tym, że jeżeli ktoś ma swój prywatny dom tuż przy plaży, czy pensjonat, czy hotelik, to nic mu nie mogą zrobić. I tutaj zaczyna się problem, bo niektórzy ludzie, czyli głównie rezydenci Florydy, zaczynają się denerwować, myślę, że niezbyt rozsądnie i niepotrzebnie, że ja tu płacę podatki, ja płacę na utrzymanie plaż, to był taki podatek dołączony akurat w tym roku do podatku ogólnego i dlaczego ja nie mogę teraz z tych plaż korzystać? No, no robią się podziały jakby, <laughs> ale myślę, że zdrowy rozsądek jednak wygra i w tym momencie naprawdę, jeżeli ta cała fala <clears throat> tych, którzy przyjechali się bawić na Florydę, po prostu wróci do domu w jakiś tam sposób, to przynajmniej ci, którzy na Florydzie mieszkają, no już wiedzą, że nie wolno się zbierać więcej niż dziesięć osób, ale starają się przestrzegać ograniczenia socjalizacji, czyli spotykania się publicznego. W, w każdym razie no, turystyka zamiera przynajmniej na dwa tygodnie, przynajmniej na, w centralnej części na cały miesiąc i jedynie gdzie można jeszcze, jeżeli ktoś chce zdążyć się pobawić czy po, poleżeć na plaży, no to zostają nam Florida Keys, tam hotele i parki R V, czyli te parki tych kamperów potężnych, są jeszcze czynne i mają zakaz przyjmowania tylko na dwa tygodnie i muszą się wywiązać też z kontraktów, czyli ci goście, którzy są już w hotelach, będą jeszcze mogli sobie do końca swojego pobytu opłaconego być.
Dzisiaj pisaliśmy na Ameryce po polsku, że wracają kina, a dla zmotoryzowanych stają się coraz bardziej, bardziej popularne, a to dlatego, że ludzie po prostu siedzą w swoich samochodach, no i nie, nie ma bezpośredniego kontaktu. Tak swoją drogą te zgromadzenia do maksymalnie dziesięciu osób, jak takie porównamy do tego, że do sklepów są wpuszczane po dwie, trzy osoby i to w sporych odstępach czasu i w kolejce stoją w odległości na przykład sześciometrowej od siebie, no to jak to się ma do zakazu zgromadzeń do dziesięciu osób? Znaczy, ja rozumiem doskonale, jaki to jest problem i, i obawiam się, nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, że może się okazać, że loty wewnątrz Stanów Zjednoczonych będą wstrzymane, dlatego że ci, którzy wprowadzają surowe rygory w swoich stanach, tak jak na przykład Nowy Jork czy Kalifornia, no wiedzą przecież, że młodzież z ich stanów bawiła się podczas spring break. Ta młodzież za chwilę wróci, czyli wróci tak naprawdę potencjalne zagrożenie. Czyli co zrobimy? No nie wpuszczajmy ich, niech się kiszą na Florydzie. Przepraszam cię bardzo, bo jesteś na Florydzie, no ale oni powiedzą, to niech tam zostaną albo niech się poddadzą dwutygodniowej kwarantannie.
Zgadza się. Ja, znaczy istnieje takie niebezpieczeństwo, ponieważ Niektórzy nie chcą wracać, niektórzy chcą wracać, no ale połowa przypadków, jeżeli chodzi o koronawirusa, jest właśnie w Nowym Jorku czy w stanie Nowy Jork. Jeżeli tak pomyślimy zdroworozsądkowo. I owszem, na pewno Nowy Jork będzie, czy, czy nawet Chicago będzie <laughs> ograniczało w tym momencie napływ tych, którzy mieli styczność albo tych osób, które, które miały styczność z potencjalnymi nosicielami, czyli w danych stanach, gdzie <clears throat> jest właśnie już zarejestrowane są przypadki zgony z koronawirusem. No i do tego jeszcze dochodzi to, że wszystkie szkoły są zamknięte, wszystkie sale gimnastyczne są zamknięte, wszystkie kluby fitness są zamknięte, restauracje są zamknięte i tak dalej. Można by to było wymieniać nie wiadomo ile. Floryda jeszcze do tego dołożyła to, że wszystkie gabinety lekarskie, łącznie ze szpitalami, z przychodniami i z gabinetami dentystycznymi, nie mogą przyjmować pacjentów, jeżeli nie wymaga tego medyczna konieczność, czyli jeżeli zepsuje ci się ząb i cię boli i masz napuchniętą buzię, owszem, to dentysta może cię przynieść, przyjąć. Ale jeżeli chcesz sobie zrobić Hollywoody, <laughs> żeby się uśmiechać jak w Kalifornii, nie. To niestety to się nazywa tak, tak zwane elective medical procedures, czyli non-essential elective medical procedures, czyli te, które nie są istotne dla twojego zdrowia.
Okej, to, to już tak na zakończenie, żeby rozładować troszeczkę tą koronawirusową atmosferę, chociaż to jest akurat z koronawirusem związane. Powstał taki nowy challenge. Dzisiaj dostałem wiadomość na mojego messengera, gdzie mam młodego mężczyznę, znajomego, pewnie też to dostaniesz lada moment, który, który jest ze szklanką bimbru i mówi, że to jest nasz nowy challenge.
Chyba już wiem, o co chodzi.
Tutaj muszę wypikać, nie wypikam, natomiast powiem wersję lightową. Koronawirus, spieprzaj. Musisz wypić, musisz wypić szklankę bimbru.
Bardzo. Owszem, dostałem już, <laughs> dostałem już taką wiadomość. Myślę, że może to jest polskie podejście albo słowiańskie, o może tak bym to określił. Ale ja bym zorganizował inny challenge, tylko że niestety nie ma możliwości, bo okazuje się, że na Florydzie ponoć testy są, ale nie mają patysi do, do ściągania próbek, czyli tego patyczka z, z watą na końcu, który wkładasz do nosa. Zróbmy taki challenge, czy potrafisz. Sam.
Znaczy to jest taki, to jest taki podobny patyczek do tego, który wkładamy do ucha.
Dokładnie tak, tylko może trochę dłuższy, sterylny i z fiolką, do której trzeba go natychmiast włożyć po pobraniu. Wymaga.
Słuchaj, mam trochę, mam trochę patyczków do ucha w rezerwie, więc jak chcesz, to mogę ci podesłać, jeżeli ci się na coś przydadzą.
Nie, ja jeszcze mam, ale poćwiczę.
Z tymi krótszymi, chyba że połączę dwa.
Mariusz Borsa z Florydy, gdzie wprowadzono w dwóch powiatach na razie godzinę policyjną. Mariusz, bardzo dziękuję. Będziemy się oczywiście łączyć. Trzymaj się ciepło, trzymaj się przede wszystkim zdrowo. Pracujesz w służbie zdrowia, więc nie masz prawa chorować. Nie możesz się rozchorować, bo będzie źle.
No nie mogę, czekam na swoją maskę nadal.
<laughs> Okej.
Bądź, bądźcie zdrowi.
Dziękujemy bardzo.